Dni Kraśnika za nami. Pierwszego dnia, czyli dwudziestego czwartego sierpnia, na scenie za Centrum Kultury i Promocji wystąpił między innymi Michał Milowicz, Rahim oraz Trzeci Wymiar.
Natomiast niedziela, dwudziestego piątego sierpnia, to przede wszystkim koncerty w amfiteatrze. Przed kraśnicką publicznością zaprezentował się zespół Enclose.
Whatever tomorrow, my friend, 'cause there's nothing, nothing for me to do.
Jak u siebie w domu czuły się dwie nasze rodzime kapele, czyli Ulica i Pawkin.
Swoją mam. Nie znalazłem jednak tego, co bym znaleźć chciał. Chciałem marzyć móc o tobie każdego dnia. Nas już nie ma, ale dalej jestem ja.
Gwiazdą wieczoru był Robert Janowski.
Łapię czas, hej Hamlecie.